Coś się u nas w ogrodzie marzeń dzieje. Tym razem mąż pomaga mi przy roślinach nieco w inny sposób. Ogród marzeń, witajcie. Powiedz, Jurciu, co ty tutaj robisz?
Przygotowuję blaszki aluminiowe pod, na tabliczki, które, które potem widać jest w ogrodzie. W tej chwili obdzieram folię zabezpieczającą i będę, i będę rysował, rysował linię i grawerował, tak.
Tak. I co będziesz potem robił? Grawerował, tak? To super, będziemy pokazywać, jak ty grawerujesz tabliczki.
Do takich małych tabliczek.
O, poczekaj, trzymaj tą tabliczkę tak jak trzymasz, ja przybliżę. O, i takie tabliczki.
To jest czysta tabliczka aluminiowa lakierowana.
Mąż na tym potem pisze, potem graweruje, a potem takie tabliczki trafiają do ogrodu i każda roślina jest podpisana.
Tu już mam jedną przygotowaną bez nazwy liliowca.
Mhm. Super. Dzięki temu prosty sposób, jak można wykorzystać i samemu zrobić takie tabliczki. Bo gdybyśmy musieli kupić tych tabliczek, a mamy ich, ile już mamy? sześćset chyba?
siedemset chyba.
siedemset, tak. A teraz następne przygotowujemy sto pięćdziesiąt, dużo.
sto pięćdziesiąt.
Także proszę Państwa, to wymaga, o tutaj masz napisaną, to trzymaj ją, ja przybliżę.
Tak.
To wymaga jednak naprawdę dużo pracy. Postaram się, czy to będzie tak widać. No może to tak nie widać. O teraz, teraz, teraz widać, teraz.
Na razie, na razie nie ma, nie ma.
Liliowiec, tak, tak. I tak mąż właśnie graweruje, przygotowuje i w ten sposób mamy super tabliczki, które są właściwie na lata, bo obserwujemy już, mamy chyba niektóre trzeci rok na pewno.
No tu się nic nie, nie dzieje, bo to jest lakier podrapany.
Tak, i one nie rdzewieją, są bardzo wytrzymałe. Gdy mieliśmy plastikowe, musiałam dwa albo nawet i trzy razy w sezonie podpisywać. Podpisywało się to już tak na kolanie, niewyraźnie to było widać. A tutaj jest elegancko, każdy bez trudu odczyta.
Tak.
Mąż zaczął już tutaj pisać na tabliczkach nazwy, później będziesz to grawerował, tak?
Tak.
O, tak to teraz wygląda. Nawet sobie tutaj mąż przygotował taki specjalny przyrząd do szablon, tak?
Szablon.
Do y, robienia, do pisania tych literek. Pokaż, Jurciu, bo widzę twoją piękną dłoń. O,
Tak wygląda szablon. Mój własnoręcznie wykonany.
i tak to wygląda. No, bardzo ciekawy, bardzo sprytny sposób. I tak sobie właśnie radzimy sami z grawerowaniem takiej ogromnej ilości tabliczek.
Tabliczki już wygrawerowane i robimy je na dwa sposoby. Jedne są wiszące, to na drzewa i krzewy, a drugie są stojące. I mąż tutaj da im taką piękną, zgrabną nóżkę, żeby mogły sobie stać w ogrodzie. Zaraz tutaj będziemy obserwować, co ten Jurciu tutaj robi. A to będzie wisząca, tak?
Tak, ta jest wisząca.
A to jest róża pnąca?
Tak.
To róża pnąca, tak, ma być wisząca. Zdecydowanie. O, teraz będą stojące. To dla różaneczników. Właśnie udało mi się kupić w sklepie różanecznik, który ma mieć żółte kwiaty. Czy będzie miał, to jeszcze nie wiem, bo na razie ma dwa pąki. Jak zakwitną, to zobaczę, czy faktycznie żółty. Taki jak na zdjęciu, bardzo nietypowy. Bo azalie żółte to są różne, ale właśnie różaneczników żółtych to zazwyczaj tak jakoś tak mało. Bardziej wszyscy różowe, fioletowe, czy, czy czerwone, białe. Bardziej takie właśnie są spotykane. Ten drut jest bardzo dobry, bo super się nadaje, jak sobie przywiązuje róże pnące do pergoli. No, mąż to tak umie zgrabnie.
Tak. No, prawie tak.
Masz już wprawę. Na, na, na tyle tabliczek, na tyle nóżek to można opracować dobry pomysł i sposób, jak to zrobić.
No, prawie gotowa. Takie, na takich nóżkach tabliczki są właśnie bardzo fajne, bo jak deszcz pada, jak były te niskie takie, to na początku, pamiętasz, na plastikowych tak. przymocowaliśmy, to niestety bardzo często się brudziły, bo deszcz padał mocno i bił w ziemię te kropelki, potem to wszystko pryskało, a te są właśnie super, bo są wyższe i, i są po prostu przez to bardzo takie czyste. Nie muszę chodzić i wycierać tych tabliczek. No bo takie zabłocone, no to też takie niezbyt eleganckie. A ta już jest gotowa, ta jedna?
Jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze coś tutaj muszę przywiązać. Teraz jest tabliczka gotowa i jeszcze ją lekko nachylamy.
O, poczekaj. O, właśnie.
Lepiej przeczytać.
Mąż tak na...
Lepiej jest przez...
Pokaż ją tak przodem do nas. O.
Lepiej ją przeczytać i tutaj robi się daszek, który deszcz spłukuje jeżeli zanieczyszczenia.
Tak. I ta woda też tutaj się nie zatrzymuje.
I samo, tak, tak, ona się nie zatrzymuje i spłukuje, spłukuje i dlatego tabliczki zawsze są czyste.
Super. O, właśnie. To też dobra uwaga. Mąż ma tutaj kolejny taki przyrząd, patent do yy, łatwiejszego wbijania tabliczek, bo w niektórych miejscach ziemia jest bardzo twarda i te tabliczki tak same po prostu by nie weszły. A ja sobie kupiłam właśnie niedawno y, różanecznik, który ma mieć żółte kwiaty, y, Goldinetta. Zobaczymy, czy rzeczywiście zakwitnie na żółto. Już gotowo. Teraz każdy z łatwością odczyta nazwę krzewu. Dziękujemy.